Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, witajcie w drugiej tygodniówce listopada. Tak jest, druga tygodniówka przed nami. Pierwsza rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, Wy to oglądacie dwunastego. Zerknijcie do sklepu, bo prawdopodobnie jeszcze w sprzedaży są kalendarze adwentowe naklejkowe, więc warto zerknąć, zobaczyć, czy rzeczywiście jeszcze są, bo wiem, że no nie wystawię ich jakby tak, wiecie, full liczby, tylko będzie jakaś tam ilość ich e, ograniczona. Pewnie całkiem spora, ale no lepiej zerknąć. E, jeszcze możliwe, że są w sprzedaży, bo tak planuję wstępnie, że do trzynastego będą w sprzedaży, więc prawdopodobnie jeszcze są. Możecie sobie zerknąć. Kalendarz adwentowy naklejkowy. Można sobie popatrzeć. Poprzednia tygodniówka prezentuje się tak, a dzisiaj będę, słuchajcie, robić podobną tygodniówkę, ale w jesiennych klimatach, bo tak sobie pomyślałam, że jeszcze jesień, nie ma co jeszcze zimy tutaj nam wprowadzać, więc zrobimy sobie tygodniówkę z wykorzystaniem jesiennych jeżyków, e, przytulnej jesieni części drugiej i jesiennych karteczek też części drugiej. Nie wiem, czy karteczki wykorzystamy, może, może tak, może nie, zobaczymy. Więc to będziemy sobie dzisiaj teraz wykorzystywać. Potrzebuję jeszcze jednego kalendarzyka. O, mam kalendarzyk na listopad. Mam przygotowany zakreślacz złoty, bo złotego myślę, że teraz do tego jesiennej tygodniówki będę korzystała. I wzięłam sobie z Jelly Rolla metalicznego, też złotego. Myślę, że sobie też jakoś wykorzystam. No i od czego zaczynam? Zaczynam standardowo od odcięcia Dutch Doora. Ja tutaj widzę, że nie przetarłam, no ale to dobra, później. No i jak wy to oglądacie, to ja jestem, słuchajcie, no jak wy to oglądacie, to już jestem u Asi, więc już jestem pod Rybnikiem na warsztatach stacjonarnych u Asi Szulik. Kartkujemy sobie świątecznie. Mam nadzieję, że wszystko doszło do skutku, udało się pojechać i wiecie, jest super. E, bo właśnie dzisiaj w planach miałam kartkowanie świąteczne, więc robimy sobie karteczki w fajnym towarzystwie i myślę, że jest fajnie. W środę prawdopodobnie widziałyście film, na którym... Aha, od razu mówię, że przepraszam za moje <laughs> palce, bo jestem po nagrywaniu tego filmu, który widziałyście w zeszłym tygodniu o kwiatach, w którym robiłam kwiaty, no i wiecie, nie dało się domyć, więc zostałam z czerwonymi palcami na tygodniówki. No, więc ja jestem u Asi, robimy sobie karteczki w fajnym towarzystwie na warsztatach stacjonarnych. I a propos kartek, to w środę miał się, mam nadzieję, że się pojawił film z kartką świąteczną z wykorzystaniem moich kwiatków, które robiłam na poprzednim filmie. Więc mam nadzieję, że oglądałyście. Mam nadzieję, że film powstał <laughs> i że się Wam podobał. Słuchajcie, ja planuję sobie klasycznie w Devangari. Devangari to jest to lepsze Devangari, znaczy lepsze, dla mnie lepsze, nie, nie dla każdego lepsze oczywiście.
W sensie z tym mocniejszym, grubszym papierem. Ja go bardzo lubię. Słuchajcie, jestem już, no jeszcze nie na środku, ale słuchajcie, on cały czas rozkłada się, no z jakimś tam milimetrowym poślizgiem. Nie, no nie, nie ma poślizgu. Jest na płaściutko po prostu. Ta okładka to jest po prostu, w sensie ten grzbiet, to jest po prostu jakiś sztos. No on się rozkłada totalnie na płasko. Mam nadzieję, że będzie tak do końca. Trzymam za niego mocno kciuki. Jestem bardzo zadowolona z tego notesu póki co. Znosi wszystkie moje jakieś tam, wiecie, odpały, zabawy. Mam nadzieję, że będzie znosił je dalej. No i zobaczymy, zobaczymy. Na razie jest bardzo dobrze. W sensie nawet lepiej niż dobrze. Eee, układ tygodniówki będzie taki sam jak poprzednie. Tak jak mówię, ja teraz całe miesiące powtarzam w ten sam sposób, jak zwykle po prostu. I nie potrafię tego zrobić, żeby tego nie zadrzeć. No. Eee, powtarzam dokładnie te same układy, żeby przez cały miesiąc sobie po prostu przetestować, co mi się sprawdza, co mi się nie sprawdza. No i właśnie w zeszłym miesiącu zabrakło mi takiego Dutch Doora z pomysłami na jedzonko i z listą projektów. Zobaczymy, jak mi się to sprawdzi w tym miesiącu, no i będziemy kombinować w grudniu, co, co zrobić, żeby ulepszyć w razie czego. I tak, zaczniemy sobie od dni miesiąca, albo nie, najpierw sobie przyklejmy kalendarzyk, bo myślę, że kalendarzyk też będzie w stałym miejscu, bo to jest bardzo dobre miejsce na kalendarzyk, uważam. Uważam, tak. Dla Was to będzie pewnie dosyć monotonne, oglądanie tych tygodniówek. No ale co zrobić, no? Co zrobić, no? Takie mi po prostu pasują. Jak żyć, nie? siódmego listopada. To pewnie gdzieś tutaj pojawił się kalendarz adwentowy w tych okolicach, w sprzedaży. Mam nadzieję przynajmniej, że nic tam, wiecie, się nie wywaliło po drodze. Bardzo mocno trzymam za samą siebie kciuki w tym momencie, <laughs> że będzie dobrze. Dziesiąty to jest czwartek, to mam nadzieję, że w czwartek widziałyśmy się na live z grudniownikiem, a to oznacza, że już wymyśliłam karty. <laughs> Bo jak to nagrywam, to dopiero mam bazę wymyśloną. I wiecie, Hidden Hinge'a będę pierwszy raz robić z wami tak na żywo, mam nadzieję, w ogóle pierwszy raz sama będę robić Hidden Hinge'a bez warsztatu. Tak w ogóle. Bo tak to Hidden Hinge tylko robiłam na warsztacie, a tu pierwszy raz sama. Więc mam nadzieję, że będzie dobrze i że jakoś to tam poszło. Eee, przyznam się szczerze, trochę jestem, e, że tak się brzydko wyrażę, obsrana, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze, ale wiecie, różnie to bywa. No i co? No i nic, no. No i generalnie w czwartek właśnie mam nadzieję, że był live'ik, mam nadzieję, że byłyście, że było fajnie i w ogóle. No w piątek pewnie były Simsy, chyba że się już nie wyrobiłam na zakrętach, to wtedy nie było.
No i w piątek pojechałam do właśnie Rybnika. Nie sobota. Po co mi sobota? Już mam jedną sobotę. Teraz chcę niedzielkę. No, w piątek pojechałam też do Rybnika, bo właśnie w sobotę były te warsztaty i w sobotkę wróciłam wieczorem do domu. Znaczy wrócę, bo wy to oglądacie, to jeszcze nie wróciłam. <laughs> To jest dziwne zawsze. No. I tak, i niedzielę mam wolną. Mam nadzieję, że uda mi się zrobić sobie wolne, wolne takie, wiecie, żeby odpocząć. Dobra, tu robimy obiady. Mam nadzieję, że mi się pisaczek zadziała. Ale tak nie, nie, nie wygląda, jakby miał zadziałać. Rozpiszemy zatem. Lepiej? Lepiej. Dobra. No, się rozpisał ładnie, super. Obiady. A i generalnie jak macie jakieś propozycje obiadowe, to ja bardzo proszę mi tutaj wysyłać nazwy i kolacyjne również, bo jak widzicie, jestem po prostu w trakcie ogarniania, więc bardzo chętnie przyjmuję wszelkie jakieś inspirki. Bardzo chętnie przyjmuję, więc można mi tutaj ten podsyłać. I tutaj projekty. Projekt. I znowu jest niewyraźne. O co tu chodzi? Dlaczego to tak działa? Hmm. Właśnie to mnie drażni w tych jelly rollach, nie? Że one są takie, że działają, działają, a potem nagle przestają działać i nie rozumiem tego. Projekty. Ty... Go... Dnia. Dobra, ale może jakoś to się uda tutaj popoprawiać, żeby jednak było trochę widoczne. O, złapało. Dobra. Pewnie będę wam spamować tym moim wyjazdem na warsztaty, no bo to wiecie, przeżycie zawsze takie fajne. Wiecie, że ja uwielbiam jeździć na warsztaty stacjonarne i na zloty i w ogóle. No, warsztaty stacjonarne to jest po prostu życie. Może w końcu kiedyś nagram jakiegoś yy, vloga z warsztatów. Bardzo bym chciała się zmotywować do tego.
Mam nadzieję, że mi się uda. Kiedyś. Musicie mnie, wiecie, namawiać do tego. Jak będziecie mnie długo namawiać, to w końcu się namówię. <laughs> Dobra, to ja to sobie teraz robię. O. A, i kilka osób się pytało, skąd ja w ogóle wiem o warsztatach stacjonarnych. Gdzie to w ogóle można takie informacje znaleźć? No to przede wszystkim, jak macie jakieś swoje ulubione skraperki, które coś tam robią w sieci, to trzeba je obserwować. Najlepiej na Facebooku, na Instagramie, no głównie na Facebooku, bo nie ukrywajmy, ten świat skrapowy w dużej mierze dzieje się właśnie na fejsie. Tam są jakieś wydarzenia, są grupy, każda skraperka, każda marka e, mają swoje grupy, takie inspiracyjne to się nazywa. No i tam wokół tego wszystko się dzieje, nie? Więc jeżeli któraś skraperka robi warsztaty stacjonarne, to najczęściej właśnie ogłasza to u siebie, na grupie po prostu. Albo na grupie, albo na fanpage'u, czasami właśnie na Instagramie, chociaż ten Instagram, mam wrażenie, w polskim skrapie to jest takie nie do końca lubiane medium. Mam takie wrażenie. O, jak to się ładnie mieni. Uuu, magic. W sensie te napisy się ładnie mienią, jak wyschną. Ale fajne. Nawet nie wiedziałam. Hmm, to może to zamiast złoceń będzie spoko. O zaproszeniach myślę. <laughs> No, więc um, jest też, też taka grupa na fejsie, um, która nazywa się kalendarze, kalendarze, Kalendarium Warsztatów Stacjonarnych. Tak chyba się nazywa. Jeżeli nazywa się inaczej, to wam tutaj gdzieś, wiecie, napiszę. E, wrzucę wam też link do opisu. I tam, słuchajcie, no wszystkie skraperki, które organizują jakieś swoje warsztaty stacjonarne. No a jeżeli oczywiście miejsca się nie rozeszły, powiedzmy, nie wiem, bardzo szybko, bo na przykład Łasi Szulik, to dosyć szybko te miejsca się rozchodzą, więc trzeba śledzić u niej bezpośrednio. No bo jak szybko się rozejdą, no to wiecie, nie zdążą nawet wrzucić na grupę tą taką wspólną. No ale generalnie, czy na jakichś zlotach, czy coś, no to tam zwykle się pojawiają te informacje, więc tam można sobie zerkać. Ja też, wiecie, nie korzystam ze wszystkich takich rodzajów warsztatów stacjonarnych. Jest dużo rzeczy, które mnie tam średnio interesują, chociaż nie ukrywam, coraz bardziej korci mnie, żeby się wybrać na jakiś warsztat na przykład dekupażowy albo właśnie taki mediowy. Teraz jakiś czas temu Olga, nie Olga, Karolina Bukowska organizowała taki warsztat. On teraz też jest w formie online, znaczy jak wy to oglądacie, to już pewnie go nie ma, ale był też dostępny w formie online na takie świąteczne samochód z albumem i na taki domek świąteczny. I to takie bardzo miks mediowe. Bardzo mi się to podobało. Tylko po prostu jakby, no to jest świąteczne. No jak nie zrobię tego teraz, no to później już jakby będzie miało to niewiele sensu, nie? Jakby wiecie, o co chodzi, nie? Że jak zrobię to sobie, nie wiem, w lutym, jak już będę miała kiedyś czas, no to świąteczna rzecz już nie będzie mnie aż tak cieszyła.
No i tak sobie pomyślałam, że no kurczę, chciałabym, chciała, bardzo chciałabym sobie kupić ten warsztat, ale po prostu obawiam się, że no nie ma to sensu w moim przypadku już. Bo po prostu się nie wyrobię, a jak go zrobię właśnie dużo później, no to nie będzie już takiej radochy, nie? W sensie, no kurczę, a może same te jeżyki? Czekajcie, spróbujmy same jeżyki, bo te jeżyki mi się tak podobają, że mam ochotę zrobić tę tygodniówkę z samych jeżyków. Zobaczymy, czy ich starczy. Jak ich starczy, to będą same jeże. No, więc czekajcie, bo tu jakoś tak zajeżyło mi się strasznie. Tego możemy dać tutaj, myślę, takiego na środeczku. Um, no, więc generalnie przede wszystkim szukajcie sobie informacji o warsztatach u swoich ulubionych skraperek. Tak, wiecie, bezpośrednio u nich na grupach, u nich na jakichś fanpage'ach. Myślę, że głównie grupy na fejsie są tutaj dobrym źródłem informacji. Ja wiem, że to dla wielu z was pewnie dość jakby nienaturalne, bo ja na przykład z Face'a praktycznie w ogóle nie korzystałam i tak naprawdę dopiero jak się zajawiłam właśnie scrapem, to znowu musiałam zacząć korzystać z Face'a, bo jakby tam się dzieje bardzo dużo rzeczy związanych ze scrapem. Jest bardzo dużo inspiracji na tych grupach, dziewczyny bardzo dużo rzeczy wrzucają, nawet więcej niż właśnie na Instagrama czy, czy gdzieś na YouTube'a na przykład. No jest to jakby bardzo dobry powód do tego, żeby, <laughs> żeby właśnie zacząć znowu korzystać z Facebooka. Więc ja bym szukała tam. No i tak jak mówię, tych warsztatów różnych, przeróżnych jest no bardzo dużo, nie? Można sobie znaleźć właśnie jakieś takie warsztaty. Kolejny arkusz zużyty, słuchajcie, jesienne jeże. Cała tygodniówka zrobiona jesiennymi jeżami. Aha, i miałam jeszcze, no tak, no to tego już nie będziemy wykorzystywać. Wykorzystam sobie, u, a może zrobimy z tej jeszcze jedną tygodniówkę. To nie będziemy robić tych mroźnych. To teraz sobie zrobimy fioletową z tej tej, a następną sobie zrobimy taką znowu jesienną. O, i będą dwa rodzaje, będzie super. Oj, przepraszam. Musiałam sobie kichnąć, słuchajcie. Dobra, tu sobie zrobimy borderkę. Mhm. I tu sobie gdzieś zrobimy borderkę. No, więc ja generalnie do tej pory jak korzystałam z warsztatów, to korzystałam z warsztatów takich um, stricte albumowych głównie. Ale pomyślałam sobie, że chyba czas najwyższy dać e, szansę też innym rzeczom, więc jak zobaczę w najbliższym czasie, no nie świąteczny jakiś warsztat, który będzie, który będzie y, mi się podobał, jakiś, nie jakiś taki miks mediowy na przykład, no to myślę, że się skuszę. Myślę, że to już jest ten moment, kiedy chciałabym coś popróbować się. Bardzo bym chciała właśnie coś miks mediowego, takiego, no żeby wiecie, też jakby też jakby nauczyć się czegoś nowego, nie? No bo na tych albumowych, no to już umówmy się, jakiś tam spory background mam, coś już umiem sama począć. No wiadomo, na każdym się czegoś uczę, bo dziewczyny mają wiele, wiele, wiele lat doświadczenia, a ja jestem jeszcze cienias. Ale to już nie jest taki poziom, w którym, wiecie, siadam do tych warsztatów i to jest tak, że wszystko jest takie wow i takie nowe i takie, wiecie, niespotykane dla mnie. To już jednak są rzeczy dosyć e, wtórne dla mnie, bo większość rzeczy już albo robiłam, zrobimy sobie gwiazdeczki. Gwiazdeczki będą też motywem przewodnim em, całego miesiąca. I jednak właśnie dużo rzeczy już, już gdzieś na jakimś warsztacie było robione, już, już gdzieś to robiłam i tak naprawdę rzadko się zdarza coś takiego zupełnie nowego, nie? Nie mówię, że się nie zdarza, bo na przykład, wiecie, ja wielu rzeczy jeszcze nie robiłam, na przykład nigdy nie robiłam shaker boxa. Znaczy jak wy to oglądacie, to nie wiem, czy jeszcze nie robiłam, bo planuję jedną kartkę świąteczną zrobić z shaker boxem, bo skoro go nigdy nie robiłam, no to wiecie, jaka ja jestem. Ja bardzo lubię robić różne rzeczy z wami po raz pierwszy. Tak wiecie, na jolo. No i zobaczymy. Także nie wiem, czy jeszcze nie robiłam, jak to nagrywam, <laughs> bo może już jestem po. Ale to już tyle rzeczy zrobiłam, tyle kartek za mną, tyle albumów, a shaker boxa jeszcze nigdy nie robiłam. Um, na przykład wodospad ten taki interaktywny, w sensie on się jakoś nazywa, nie, dynamiczny. O, wodospad dynamiczny robiłam dosłownie raz. Było to traumatyczne dla mnie przeżycie, w sensie jakoś tak nie mogłam tego ogarnąć, no ale robiłam raz, więc jakby też nie mogę powiedzieć, że to jest coś, co umiem robić, no bo po razie to wiecie, co ja sobie tam mogę robić. No teraz jak robię ten grudniownik, no to już mogę być mądrzejsza o to, że pierwszy raz e, robię sama album taki hidden hinge'owy, no tak, hidden hinge'owy, więc to już też coś. Jeżeli uda mi się go zrobić, to już będę miała taką świadomość, że jestem w stanie sama z siebie ogarnąć album, tak wiecie, od zera. No bo takie folio to folio. Folio to są proste, prostsze albumy, a jednak taki ogarnąć na dużej bazie, na zakładkach, tak żeby to wszystko grało, śpiewało, tam się, wiecie, nie zatrzaskiwało jedno z drugim, no to to już jest poważniejsza sprawa i jak to mi się uda zrobić, no to już będę miała takie poczucie, że osiągnęłam kolejny poziom, nie, w swojej twórczości i potrafię zrobić album od zera bez warsztatu, nie? No ale to też tyle warsztatów za mną, że trochę to trwało, zanim, zanim do tego doszłam. Słuchajcie, ja sobie jeszcze kropeczki porobię, bo mi tak jakoś pusto. A z kropeczkami myślę, że będzie weselej. Więc porobimy sobie kropeczki jako takie mikrogwiazdeczki. Myślę, że też spoko.
No i to taka właśnie ze mną robota, że ja się bardzo lubię uczyć nowych rzeczy i najgorszy moment przychodzi wtedy, kiedy już y, mam poczucie, że nie bardzo jestem w stanie się czegoś nauczyć. To jest taki najgorszy dla mnie moment, bo chciałabym robić dalej, a motywacja mi siada, bo no bo już co mogę jeszcze wymyślić, nie? W sensie, że już nauczyłam się wszystkiego, czego <laughs> mogłam się nauczyć. No i tak o. Dlatego się wzięłam za albumy, bo albumy są duże, tam jest dużo różnych rozwiązań, których jeszcze nigdy nie robiłam. I wiecie, jak to jest. Zawsze się znajdzie jakieś takie rozwiązanie, czy pop-up na przykład, no bo pop-upów na przykład w ogóle jeszcze nie robiłam praktycznie. Tam jakieś kilka pojedynczych u Ania tworzy, a tak to jeszcze nie. Więc pudełka jeszcze nigdy nie robiłam na przykład. No jest bardzo dużo rzeczy, a mam kilka warsztatów z pudełkiem, więc po prostu muszę do tego przysiąść. Więc jest trochę takich rzeczy, które no jeszcze jestem w stanie tutaj, wiecie, podciągnąć, nie? W sensie nauczyć się, zrozumieć, zrobić chociaż raz. No, a w tak zwanym międzyczasie skończyłam tygodniówkę. Pogadałam wam, pogadałam wam. I zrobione. Zobaczcie, jak się ładnie mieni ten, ten jelly roll. Fajowo, nie? No i mamy taką jesienną tygodniówkę ze złotym tym zakreślaczem. Spoko wygląda jeżykowo. Bardzo mi się podoba. Takie bardzo proste te tygodniówki, ale jestem na razie za. Zobaczymy, co, wy, co będzie dalej. No dobra, to bardzo wam dziękuję. Mam nadzieję, że tygodniówka wam się podobała. Mam nadzieję, że sobie pogadałam. Napiszcie w komentarzu, co myślicie, czy też tak macie właśnie, że tak uczycie się, uczycie, dopóki czegoś się możecie nauczyć, a potem tak, wiecie, siada wam i szukacie czegoś nowego, czy tylko ja taka jestem dziwna. <laughs> No, to co? W następnym filmie się widzimy. Pamiętajcie o tym, żeby zajrzeć do sklepu po kalendarz adwentowy, bo powinny jeszcze być. Mam nadzieję. Znaczy, mam nadzieję, że już nie ma, szczerze mówiąc. <laughs> Idealnie by było, jakby już nie było. Um, no, w przyszłym tygodniu pewnie pojawią się nowości, tak podejrzewam, e, przed weekendem. Albo teraz po weekendzie. No zobaczymy, zobaczymy jak się obrobię. E, no i co, widzimy się na pewno w środę, widzimy się pewnie w czwartek, później się widzimy w piątek i w sobotę. No po prostu codziennie się prawie widzimy. No, to co? Dzięki wielkie, ściskam bardzo. Zostawcie kciuka w górę i komentarz. Pa, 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 pa.